Cześć! Witajcie dzisiaj w Zwiedzaj z Remigiuszem, a dzisiaj rowerowo. Udamy się na małą wycieczkę, tym razem na Góry Łosiowe pod Grudziądzem. To jest jakieś jedenaście dwanaście kilometrów z przystankami po drodze. Myślę, że w godzinkę to ogarniemy, ponieważ musimy pokazać kilka rzeczy, jak na przykład fortyfikacje, jak na przykład punkty widokowe. No i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Przyda nam trochę pedałowania, no i bardzo miła i przyjemna podróż. Także do zobaczenia za chwilę na trasie. Miej ograniczone zaufanie do Google Maps, mówią. I mówią prawdę. Z tego powodu, że możesz sobie coś zaplanować, że będziesz sobie jechał tyle i tyle kilometrów, ale no tak jak i w tym przypadku. Jedziemy, jedziemy i przede mną nagle okazało się brama. A co za bramą? Teren wojskowy, Wojsko Polskie. No i wielka tabliczka, wstęp wzbroniony. Nie zachęca, żeby wstępować, więc znaleźliśmy objazd. Więc ponownie kilka kilometrów więcej, ale co za piękne polne widoki, więc dosłownie wszędzie mamy pole. I tak jak hen tam daleko, jeszcze kilometr, może dwa, schron obserwacyjny, potem jeszcze jedna bateria, a następnie już nasz punkt widokowy Zakurzewo i Góry Łosiowe, także już zbliżam się. No dobra, mamy to, więc jest schron obserwacyjny. Powiem Wam, naprawdę ciężko było się tu dostać, w ogóle z drogi nie było tutaj nic widać, trzeba było się przedzierać przez krzaki i fajnie, naprawdę fajnie tutaj dojechać, jest to e, rzadkie, myślę, że niewiele osób tutaj e, przychodzi. Latarka, skoro już tu jesteśmy, no to wejdziemy do środka. No, do zobaczenia za chwilę.
A myślałem, że będzie spacerek, ale tutaj to już się zrobił survival. Bo chciałem zobaczyć baterię północną, ale żeby tam się o, wdrapać z rowerem, to naprawdę półtora metrowe krzaki, wąziutko, a poza tym bardzo mocno pod górę. No, wdrapałem się tam, ale samej baterii, no powiem szczerze, nie zauważyłem. Już dalej się wdrapywać nie chciałem, ponieważ jeszcze przede mną punkt widokowy na, w Zakurzewie, Góry Łosiowe, więc pominąłem to po prostu kiedy indziej. Przede wszystkim w długich spodniach, bo dzisiaj nie spodziewałem się, że to będzie aż tak ekstremalne. Dobra, Góry Łosiowe czekają. No to dojechałem do punktu widokowego na Górach Łosiowych w Zakurzewie i rzeczywiście jest tu bardzo, bardzo ładnie. Jest pięknie. Chociaż łatwo nie było, naprawdę kilkanaście kilometrów i to w większości trasa pod górę. Oprócz tego kilka przeciwności losu, bo zamknięta droga, teren wojskowy, kilka takich e, też ciekawych e, przygód. Zobaczyliśmy po drodze e, schron obserwacyjny i to było fajne miejsce. Przede mną kolejne trzynaście kilometrów, tym razem w stronę e, powrotną. Znowu będę jechał przez obszar Natura dwa tysiące i jeżeli chodzi o przyrodę, to jest e, równie dobrze, ponieważ po drodze spotkałem bociany, sarny, a nawet drapieżne ptaki. Było pięknie, tak niedaleko od miasta i można sobie aktywnie wypocząć. Zwiedzajcie z Remigiuszem. Do zobaczenia.